Dobrze, moi kochani, i ciąg dalszy filmików, czyli dzisiaj odcineczek 34, czytanie dla mężczyzn. I podsumowanie tego czytania. Dobrze. Moi kochani, <coughs> przepraszam. Powiem tak, jeżeli chodzi o Was, panowie, to Wy ogólnie jesteście w takiej dobrej energii, bym powiedziała. Wszystko idzie po Waszej myśli. Jesteście taką duszą towarzystwa. Jesteście lubiani w pracy, tak samo jeśli chodzi o rodzinę, to też. Lubicie tak pożartować, opowiedzieć jakiś dobry kawał, no, prawda? Po prostu jesteście bardzo lubianymi osobami. Jak i przez przyjaciół, także przez rodzinę.
I wszystko to, co sobie zaplanujecie, to idzie po waszej myśli. No wiadomo, no nie zawsze co tam planujemy nam wyjdzie, ale ogólnie taką macie na ten czas dobrą energię. Po prostu sprzyjającą wam. Z korzyścią taką dla was, tak? Więc dopóki jest przy was ta dobra energia, wykorzystajcie to w 100%. Na kupno na przykład auta, czy innych rzeczy, czy też gdzieś właśnie wyjazd w takie jakieś super ciekawe miejsce, to jest czas właśnie, żeby to wszystko sobie korzystać z tego, tak? Bo jesteście panowie teraz w takiej dobrej właśnie energii. Wszystko idzie zgodnie z tym, co zaplanowaliście. Więc wykorzystaj, dopóki ta dobra energia jeszcze jest. Bo wszystko pójdzie po waszej myśli i z korzyścią dla was. A podsumowywując to czytanie, poczekajcie jeszcze momencik mały, bo jeszcze tak patrzę na te karty, co jeszcze w sumie mogłabym wam powiedzieć. Tutaj też u was, panowie, mogą być sprawy związane z waszymi dziećmi. Tutaj może właśnie gdzieś dalej do szkoły. To może być albo tutaj w Polsce, jeśli nie, to szkoła gdzieś dla waszych dzieci za granicą. Też będziecie załatwiać, więc ja mówię wykorzystać do 100%, bo tutaj jeszcze jesteście w takiej, macie taką dobrą aurę, dobrą energię, więc wykorzystać. I też się uda załatwić waszym dzieciom dobrą szkołę. No i dobrze, no i podsumowując to czytanie, to tutaj właśnie w załatwianiu też blisko Was znajdą się osoby, które też Wam dużo pomogą, doradzą. Jeśli chodzi o wybranie dobrej szkoły dla Waszego dziecka, to tutaj też takie osoby się znajdą w Waszym otoczeniu, a może już nawet są. Już nawet Wam pomagają, panowie. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o to czytanie. Moi kochani, poproszę o łapki w górę i subskrypcję. I mile widziany komentarz, ale komentarz no taki sensowny, nie obrażający mnie. Dobrze, moi kochani, to tyle. Do następnego filmiku.